Dzień dobry wszystkim użytkownikom portalu kasa rodziny kropka p l czy też naszego kanału na YouTube. Ja nazywam się Radosław Orzechowski, jestem redaktorem tego serwisu. Jeżeli chodzi o świadczenie wspierające, no chciałbym jeszcze dodać parę kwestii, które zamieściłem w filmie, który już jest na kanale, o zmianach w świadczeniach opiekuńczych dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tam opisałem te najważniejsze zmiany, a więc przede wszystkim wprowadzenie świadczenia wspierającego, ale także reformy świadczenia pielęgnacyjnego, czyli zmiany pomiędzy nowymi i starymi zasadami, a także przepisami przejściowymi, w tym regułą praw nabytych. Także nie będę odnosił się już do kwestii merytorycznych, z tymi możecie zapoznać się w poprzednim filmie czy też artykule na stronie. Niemniej jednak chciałbym pokusić się o pewną ocenę rozwiązań, szerszą ocenę na konkretnych przykładach, dlatego że widzę, iż jest takie zapotrzebowanie społeczne. Dostałem już pierwsze maile w tej kwestii. Tak jak już wspomniałem wcześniej, wszystko zależy od sytuacji danej rodziny. Niemniej jednak chciałbym zobrazować to na pewnych przykładach, tym bardziej, że w końcu doczekaliśmy się rozporządzenia wydanego przez minister Rodziny i Polityki Społecznej, które w sposób szczegółowy opisuje, jak, na, na jakiej podstawie będzie formułowana ta ocena wojewódzkich zespołów do spraw orzekania. I tam jest dwadzieścia pięć różnych kryteriów, które będą uwzględniane. Przypomnę może, że samo ubieganie się o świadczenie wspierające nie jest warunkowane konkretnym stopniem orzeczenia o niepełnosprawności. Ale to może na końcu. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o ocenę rozwiązań, to o, trzeba mieć na uwadze pewne aspekty. Przede wszystkim, no tak jak tutaj napisałem, że trzeba <laughs> podejść do sprawy spokojnie, bo nie wiadomo, jak jeszcze kryteria merytoryczne będą uwzględniane. I dodałem też aktualizację, że właśnie pojawiło się to rozporządzenie, opisano w nim te konkretne kryteria. Zachęcam zatem do zapoznania się każdą z osób, która, której dotyczy czy też świadczenie pielęgnacyjne, czy też rozważa przejście na świadczenie wspierające.
Zachęcam, aby z rozporządzeniem ministra rodziny i polityki społecznej z dwudziestego trzeciego listopada, opublikowane dwudziestego ósmego listopada, zapoznać się, gdyż no, jest tutaj w tym rozporządzeniu opisana cała procedura od składu komisji orzekających, kto będzie konkretnie, jacy specjaliści w tych składach orzekających, poprzez samo rozpatrywanie wniosku, w jakich okresach, na jaki okres będą wydawane te, ta jakby klasyfikacja, punkt, to, to sklasyfikowanie punktowe danej osoby, które określa poziom wsparcia. Wiadomo, że te punkty potem przekładają się na konkretną kwotę tego wsparcia, no więc jest to bardzo istotna też procedura odwoławcza tutaj jest opisana i w końcu standardy w zakresie ustalania poziomu wsparcia i te obszary tutaj, zmiana pozycji ciała, poruszanie się w danym środowisku i tak dalej, konkretnie są opisane, nie ma sensu ich przeklejać ani każdego z osobna tutaj czytać. trzydzieści dwa obszary, nie dwadzieścia pięć, także do tego jeszcze inne zdolności tutaj, które są oceniane, fizyczne, psychiczne, intelektualne, sensoryczne, a więc jest to znacznie szerszy katalog oceny merytorycznej tej, tej potrzeby poziomu wsparcia niż to, co dzieje się no, w komisjach ZUS-owskich czy też orzeczniczych, gdzie no jednak dominuje do tej pory takie podejście ściśle medyczne. Także zachęcam do zapoznania się z rozporządzeniem i dopiero kiedy będziemy uzbrojeni w tą lekturę tutaj, możemy zacząć rozważać, z jakich przepisów skorzystać w nowym roku i pod konkretną sytuacją, w jakiej znajduje się nasza rodzina, pokusić się o ocenę rozwiązań. Całościowo uważam, że te rozwiązania są potrzebne i są kierunkiem w dobrą stronę, co zresztą już wyraziłem. Niemniej jednak przede wszystkim musimy, sugerowałbym <laughs> może tak, pewną cierpliwość i spokój, dlatego że to świadczenie pielęgnacyjne na starych zasadach, w myśl reguły praw nabytych, możemy dalej otrzymywać po nowym roku.
No i teraz, aby rozważyć ewentualne zmiany, należy ocenić swoją sytuację w konkretnej, w konkretnej sytuacji, bo no, dajmy na to, dziecko, którym opiekuje się opiekun, ma lat siedemnaście. Tak naprawdę no, nie wiadomo, jaki będzie ustalony poziom wsparcia. Rodzic od wielu lat opiekujący się nim jest na świadczeniu pielęgnacyjnym, pobiera kwotę świadczenia pielęgnacyjnego na to dziecko. Do tego odprowadzane ma składki emerytalno-rentowe, więc ta kwota no, też jest jak gdyby podstawą do ustalenia składek społecznych i ewentualnych późniejszych świadczeń emerytalnych czy też rentowych takiego opiekuna. No, nie trudno wyobrazić sobie sytuację, w której takie dziecko ma siedemnaście lat, więc no, za chwilę staniemy przed wyborem, czy po osiemnastym roku życia skorzystać ze świadczenia wspierającego na dziecko, czy też dalej pobierać świadczenie pielęgnacyjne na starych zasadach. No, rozważam tutaj przypadek, w którym takie świadczenie pielęgnacyjne już jest pobierane w tym momencie, kiedy to dziecko ma siedemnaście lat. I tak, no, taki opiekun przede wszystkim powinien rozważyć taką kwestię, czy jego sytuacja na rynku zawodowym no, ulegnie aktywizacji, to znaczy, no, czy ma chęci, a przede wszystkim realne możliwości znalezienia pracy, jeżeli dziecko uzyska pełnoletność, no bo tutaj kończy się to wsparcie w momencie, kiedy dziecko wystąpi o, już dorosłe dziecko o świadczenie wspierające, to automatycznie opiekun świadczenia pielęgnacyjnego zostaje pozbawiony. Więc no, kwoty tej nie będzie pobierać w wysokości prawie trzech tysięcy od dwa dwadzieścia cztery, a dziecko musi wystąpić najpierw na, do, o ustalenie poziomu wsparcia i dopiero zaopatrzone w tą wiedzę występuje do zusu o świadczenie wspierające. Więc mamy tutaj wiele niepewności, dlatego że nie wiadomo do końca, jakie, jaki poziom punktowy wsparcia zostanie określony dla dorosłego dziecka przez te wojewódzkie zespoły orzecznicze, co przekłada się oczywiście na konkretną kwotę świadczenia wspierającego tutaj w punktach.
tej, tych potrzeb wsparcia, więc tu już jest pierwsza niepewność, no bo dajmy na to, że zostanie to ustalone na czterdzieści procent, jeżeli już w ogóle zostanie, no ale przyjmijmy ten wariant, że przekroczono ten, ten, ten próg siedemdziesięciu punktów, że dziecko uzyskało siedemdziesiąt dwa punkty, to tak naprawdę otrzyma tylko czterdzieści procent renty socjalnej, która wyniesie w dwa dwadzieścia cztery około tysiąc siedemset złotych. W dwa dwadzieścia trzy jest to ponad tysiąc pięćset złotych. Jednak to podlega tutaj waloryzacji corocznej, więc no czterdzieści procent z, dajmy na to tysiąca siedmiuset złotych jest to stosunkowo mała kwota w porównaniu do świadczenia pielęgnacyjnego, które no, prawie trzy tysiące wyniesie w dwa dwadzieścia cztery, więc tutaj już no, jest pierwsze ryzyko hmm, oceny punktowej przez tą komisję. No, wiadomo, jest też możliwość, że uzyska dorosłe dziecko na przykład sto osiemdziesiąt procent renty socjalnej, co przełoży się na większą kwotę niż ta, która była, która przysługiwałaby w świadczeniu pielęgnacyjnym dwa dwadzieścia cztery. Także no to trzeba rozważyć i w tym kontekście należy zachować spokój. Ja bym sugerował najpierw wystąpić o ustalenie poziomu wsparcia, a nie wnioskować o świadczenie wspierające od razu. Zresztą możemy wnioskować o nie tylko w momencie, kiedy mamy ustalony poziom wsparcia, jednak samo ustalenie poziomu wsparcia nie jest jeszcze tożsame ze zrzeczeniem się zasady praw nabytych, czyli pobierania świadczenia pielęgnacyjnego na starych zasadach. Dopiero wniosek o to świadczenie wspierające w zusie takim zrzeczeniem się jest. Także można spokojnie ustalić ten poziom wsparcia dla dorosłego dziecka, a dopiero później skalkulować, jak będzie kształtowało się to w odniesieniu do kwoty i naszych planów zawodowych. No bo nie trudno wyobrazić sobie sytuację, w której dziecko otrzyma taki poziom wsparcia, nawet podobny do świadczenia, do kwoty świadczenia pielęgnacyjnego dwa dwadzieścia cztery, natomiast ten opiekun tego dorosłego już dziecka pozostaje wtedy z dnia na dzień bez no, żadnej kwoty wsparcia, więc tak naprawdę jedyną możliwością jest udanie się po zasiłek dla bezrobotnych albo po prostu jeszcze są takie przepisy osłonowe, które pozwolą dla takiego opiekuna na jego wniosek opłacać składki społeczne, emerytalno-rentowe.
jeżeli był takim opiekunem i będzie miał problem ze znalezieniem pracy, no ale nie przekłada się to na żadną inną gratyfikację, tak powiem, pieniężną, wsparcie pieniężne dla, też dla tego opiekuna. Więc no, co prawda nawet w rozporządzeniu jest informacja o tym, że będą powstawały programy wsparcia dla takich opiekunów, które będą miały przywrócić ich na rynek pracy, ale wiadomo, jak z tymi programami jest, wszystko fajnie wygląda na papierze, ale rzeczywistość czasami kreuje zupełnie inne sytuacje. Także trzeba by było przede wszystkim zachować duży spokój w takiej sytuacji, wystąpić o tą ocenę punktową najpierw, zobaczyć, jak kształtuje się ta sytuacja, do tego ocenić swoją przyszłość na rynku pracy i podjąć sytuację. Jeżeli raz zrezygnujemy z tej zasady praw nabytych i wystąpimy już o nowe zasady, to potem nie możemy już skorzystać ze starych zasad, także po pierwsze nie szkodzić, <laughs> chciałoby się powiedzieć, zachować duży spokój i w spokoju po nowym roku zacząć oceniać sytuację i podjąć konkretne kroki. No bo w innym przypadku, w którym no, rodzic chciałby na przykład dorabiać, czy już nie wiem, ma bogatą perspektywę na rynku pracy, jest fachowcem w jakiejś dziedzinie i do tej pory bardzo przeszkadzało, że no, nie mógł dorobić, opiekując się dzieckiem, na które pobierał świadczenie pielęgnacyjne, no to wiadomo, to było blokowanie, to było bardzo złe, deaktywowało opiekunów. Dzisiaj są inne metody też i możliwości aktywności zawodowej, nie tylko wyjście poza dom, które ogranicza w pewnym sensie, wiadomo, opiekę nad potrzebującym, ale przecież jest praca zdalna, jest wiele innych możliwości pracy na miejscu, które nie wykluczają dobrej opieki nad osobą wymagającą takiego codziennego wsparcia życiowego, więc jak najbardziej to jest dobry kierunek. No i w takim nawet przykładzie, który już poruszyliśmy, tego siedemnastoletniego dziecka, które przechodzi za chwilę na osiemnastkę, staje się dorosłe, rodzic, który ma możliwość aktywności zawodowej, bardzo chętnie może skorzystać z takiego rozwiązania. Na pewno ta aktywność zawodowa będzie owocowała no, zarobkami, które A z kolei dziecko potrzebujące pomocy, dorosłe dziecko, występuje o świadczenie wspierające, no i w zależności od ustalonego poziomu uzyska takie świadczenie, jeżeli przekroczy te siedemdziesiąt punktów i dalej, i dalej, aż do stu punktów, przełoży się to na odpowiedni udział procentowy tych kwot i tak dziecko, dorosłe dziecko będzie na świadczeniu wspierającym, natomiast opiekun będzie aktywny zawodowo, więc no, w takiej sytuacji zdecydowanie poprawią się finanse tej rodziny, co przełoży się też na pewno na odpowiednio lepszy poziom opieki. Także no tutaj na pewno w, w takim przypadku przejście na świadczenie wspierające będzie bardzo korzystne, bardzo korzystne. Dlatego, tak jak mówię, wszystko zależy od konkretnej sytuacji. Zasadniczo zalecałbym pewien spokój na początku nowego roku. Zainteresował się wojewódzkimi zespołami do spraw orzekania o pełnosprawności, jak to będzie wyglądać w praktyce, ewentualnie właśnie wystąpić o określenie poziomu wsparcia i dopiero później wnioskować o świadczenie wspierające, jeżeli już będziemy wiedzieć mniej więcej, jak to wygląda i na jakie wsparcie możemy liczyć, plus jak będzie sytuowała się przyszłościowo nasza sytuacja zawodowa na rynku pracy. Mówię tu o opiekunach. Także przede wszystkim zachęcam do pierwszego filmiku i artykułu o zmianach w świadczeniach opiekuńczych, w których opisuję te wszystkie kwestie. Do tego zalecam zapoznanie się z rozporządzeniem, jak będą te zespoły wojewódzkie oceniały potrzebę, jakby przedział punktowy poziomu wsparcia będą ustalały i na tej podstawie możemy dopiero ustalić, jaka kwota będzie przysługiwała, jak ta kwota będzie się miała do tego, co było przez państwo dotychczas oferowane w kwestii pomocy rodzinom w takiej sytuacji. Także z mojej strony to na dzisiaj wszystko. Życzę miłego dnia.